Witam się z Wami w sobotę, bardzo późno jak na mnie, bo mamy 9:10, a ja właśnie robię śniadanko, ale dzisiaj sobie trochę pospałam, bo Kuba poszedł razem z Wafem na spacer i był już na rowerze, także to nie ja dzisiaj mam produktywny poranek. I kupił dwa chlebki, jeden to jest żytni z orzechem włoskim, a drugi to jest żytni ze słonecznikiem. Nie będę Wam ich teraz wyjmować, bo będzie szeleścić, ale mam tutaj jeszcze do szakszuki wyjęty jakiś z cebulką chyba i szczypiorkiem i z czosnkiem niedźwiedzim, więc mega fajnie siądą. A bo nie mówiłam, będę robić szakszukę i dałam takie śmieszne pomidory, bo to jakby nie były zwykłe pomidory w puszce, takie wiecie, pokrojone, tylko to były takie koktajlowe w puszce i zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. Powiem wam, że jest tak gorąco, że po prostu się nie da już funkcjonować, a mamy dopiero tą 9:00, więc nie wiem, jak będzie potem. Na szczęście mamy naprawioną już klimę w samochodzie, bo jedziemy potem do mnie, a to jest godzinka drogi, więc bez klimy w taką pogodę to po prostu kaplica. Ja właśnie będę robić paznokcie. To jest prezent dla moich rodziców, bo mają rocznicę ślubu i kupiliśmy im koszulki mąż idealny, żona idealna. No po prostu jak je zobaczyłam, to musiałam je kupić. I będziemy robić pazurki chyba takie basic. Kupiłam jakąś nową bazę Fiber Base i wydaje mi się, że ona będzie taka lekko mleczna, więc da taki fajny efekt i narysujemy może kokardki na serdecznym i damy może kryształka. Taki vibe bym chyba zrobiła. Także bierzemy się. I słuchajcie, zaczęłam robić paznokcie. Idealnie zrobiłam jedną rękę i wywaliło prąd. I nie ma, ale tak idealnie po prostu wyjęłam z lampy top i nagle prądu brak. Także chociaż tyle, bo inaczej chyba bym się popłakała, jakbym miała mokrą hybrydę na rękach i by wywaliło prąd. Ale patrzcie, jakie piękne. Jedziemy do mnie i nie robiliśmy już dzisiaj obiadu, bo wiecie, nie było prądu. I kupiliśmy empandy. Ja sobie wzięłam na test takiego z bobem i tam podobno jest jeszcze cebulka i por. Także wytestuję i dam Wam znać.
Na obiad moja mama zrobiła mój totalny smak dzieciństwa, czyli takie skrzydełka w sosie miodowo-keczupowym, po prostu coś pysznego. Po obiedzie oczywiście kawka i ogólnie ja robię ice latte raz w roku, żeby przypomnieć sobie, że go nie lubię. Także mogę już odhaczyć ten punkt w tym roku. Potem jeszcze zjedliśmy lodzika i wróciliśmy do Krakowa, żeby jeszcze ogarnąć sobie swoje rzeczy na nadchodzący tydzień. Spacer. Spacer. Zobaczcie, w ogóle moja mama kupiła Waflowi taką zabawkę na IQ, gdzie się chowa karmę i on musi sobie przesuwać tam takie okienka i zjadać. I jemu się to mega podoba. A w ogóle od kilku dni, jak były te upały, to jemu się w ogóle nie chciało jeść i wczoraj nic nie zjadł na kolację. Śniadanka zjadł połowę tylko taką, ale teraz wróciliśmy ze spaceru i widzę, że sobie szama. A na śniadanie dzisiaj będę robić granolę z patelni. Pokazywałam Wam już ten przepis kiedyś, więc nie będę Wam pokazywać, bo ogólnie też mamy mało czasu, bo jest prawie 7, a ja o 8 wychodzę, a jeszcze tak, mam do zrobienia jogę. Wybaczcie za mlaskanie. Dobra, wafel już wypił, więc nie mam laskania. Dobra, jest teraz szuranie, ale i tak wybaczcie. Chcę wyjść o 8, bo chciałam jeszcze iść na Stary Kleparz, ale zobaczymy w ogóle, co z tego wyjdzie. Albo na Stary Kleparz, albo na kawkę. Zobaczymy, bo jest poniedziałek i chciałam w poniedziałek zrobić sobie jakąś tradycję, że na przykład poniedziałek zaczynam od kawki na mieście, czy coś w tym stylu, ale nie wiem, czy nie idę dzisiaj po pracy do kawiarni, bo mój znajomy otwiera kawiarnię w Krakowie i bym wytestowała, bo właśnie od dzisiaj otwiera na testy, także can't wait i biorę się za śniadanie, bo się nie wyrobię.
Szybki outfit check. I oczywiście niezależnie od tego, jak dużą mam torebkę, to mam jeszcze inną dużą torbę. No ale trudno, lecimy. I zobaczcie, jaki mam matching parasol w ogóle. I jestem już w pracy i idę na kawę.
To jest, kurwa?
O co chodzi z tym o linii?
Nie wiem.
Ja właśnie wróciłam i mam w planie teraz taki dłuższy spacer, trening. Pokroiłam marchewę, także Wafel będzie zadowolony. W ogóle mamy problem, bo Wafel nie chce totalnie jeść z miski ostatnio, jakoś od tygodnia i muszę mu dawać po prostu karmę w innych rzeczach. Na przykład zawijać, ale jakby nie jest to problemem, bo apetyt ma. No ale po prostu totalnie go nie kręci jedzenie, czy to z miski, czy to z maty. Także zbieramy się na spacerek i odezwę się do Was później. W sumie nic ciekawego się dzisiaj nie działo, ale byłam w kawiarni mojego znajomego, bo otworzył właśnie, znaczy jeszcze nie otworzył, tylko ma taki tydzień, wiecie, takiego testu i powiem Wam, że wnętrze jest piękne, także dam Wam polecajkę tutaj. Naprawdę warto, jak jesteście z Krakowa, odwiedzić. Mega fajny vibe. I w ogóle czuję się, jakbym była łysa, bo nie mam kolczyków, bo coś mi się stało z dziurką i mnie boli i musiałam zdjąć i się czuję taka, no czuję się autentycznie, jakbym była łysa, ale zbieram się i lecimy na spacerek. I wróciliśmy ze spaceru i zrobiłam sobie pizzę na tortilli, ale wygląda tak brzydko, że aż wstyd mi ją pokazać. Oglądam sobie YouTube'a i będę dla Was montować. Montowałam trochę dla Was, będę robiła śniadanko na jutro. Będę jeść gofry bananowe, bo mamy już takie dojrzałe bananki, więc robimy gofry bananowo-owsiane. Chyba zrobię takie czekoladowe, chociaż nie wiem, jutro rano pewnie dodam kakao, jak mi się zachce. Przepraszam Was w ogóle dzisiaj, ale mam taki dzień, że się nie mogę wysłowić. Po prostu od rana jestem taka No, nie do życia po prostu. No właśnie, po prostu nie mogę się wysłowić, więc nawet nie męczę Was chyba zbytnio moim gadaniem, bo nie wiem, czy to ma sens, jak co drugie słowo się albo powtarzam, albo jąkam, więc po prostu zrobię te moje gofry i pójdę spać i mam nadzieję, że jutro będę trochę bardziej przytomna. Nie będę dawać dzisiaj w ogóle Waflowi tabletkę na kleszcze. My bierzemy to Bravecto. Przepraszam Was za odgłosy w tle, ale Wafel walczy cały czas z zabawką do jedzenia. Jestem w ogóle ciekawa, czy ją dzisiaj zje w całości, tak jak zawsze, bo on ostatnio zaczął się robić w ogóle wybredny. Ona, z tego co pamiętam, jest w formie takiej kostki. Raczej jest dosyć mocno aromatyzowana, więc psy nie mają problemu z jej zjedzeniem. No w ogóle już teraz na 10-20 kilo, także ona będzie większa. Także zobaczymy, czy ją wszamie w całości. Profesjonalny statyw, ale powiem Wam, że ja odkąd kupiłam tą pastę, to nie używam po prostu praktycznie niczego innego do sprzątania, no chyba że wiecie, to są jakieś tłuste zabrudzenia albo do umycia toalety, chociaż też używam tej pasty. I naprawdę jest genialna. Dziwiłam się, czemu w ogóle jest na nią taki szał, taki hop, a teraz już rozumiem, bo domyła po prostu wszystkie rzeczy, które myślałam, że nie domyję, i do usuwania zabrudzeń z talerzy jest po prostu genialna. Znaczy nie zabrudzeń, tylko tych takich zarysowań, ale nie mówię tutaj do Was dużo, bo jest echo. I robię sobie herbatkę, dzisiaj jakaś taka zielona, malinowa. Ogólnie chcę wykorzystać większość herbat, zanim się przeprowadzimy, bo mam dużo właśnie takich resztek jak w tej i praktycznie ich nie piję, piję tylko dwie na zmianę, albo czasami nawet jedną, bo mi teraz weszła w ogóle faza na te Sir Alberto, które Wam pokazywałam, o te. Ja jakoś nie piję żadnych innych, a muszę po prostu wypić wszystkie te, które zajmują mi miejsce w szafce, żeby potem wszystkiego to nie przenosić, bo to będzie dodatkowe pudło tak naprawdę rzeczy, których mało używam, więc piję teraz zapomniane herbatki z dna szafy.
Wróciłam z pracy, byłam jeszcze w Rossmannie i powiem wam, że mam dzisiaj taki dzień niezbyt na nagrywanie, ale wyszliśmy z Waflem na taki dłuższy spacerek i mam nadzieję, że trochę będzie taki, wiecie, mind reset. Zrobiłam sobie śniadanko i będę się ogarniać. Nie mam tylko pojęcia, co dzisiaj ubrać, bo ta pogoda jest taka mega mieszana. Wiecie, niby jest ciepło, jest 21 stopni, ale w każdej chwili może zacząć wiać i padać. Także nie wiem, a wychodzę dzisiaj jeszcze z dziewczynami po pracy i wrócę pewnie późno, więc serio, totalnie nie wiem, co ubrać. Kupiłam sobie takie serum do ciała z Tołpy i ono ma diamenciki i będę błyszczeć, także wytestujemy. Pachnie pięknie, takie jest egzotyczne. Ja nie jestem ogólnie fanką takich egzotycznych zapachów, ale to pachnie naprawdę przyjemnie. Może sobie na ręce. To Wam pokazuję, bo zaraz wychodzę. O wow, jak on się pięknie błyszczy. Zaraz erasing. Nie widać chyba, jak ono się błyszczy, ale się pięknie błyszczy. Więc polecam Wam. Kupiłam je w Rossmannie w sumie za 32 zł, więc niedużo. Jezus, całe ręce mi się teraz błyszczą. Po pracy spotkałam się jeszcze z dziewczynami. Udałam się w ogóle w takie części Krakowa, w których nie byłam przynajmniej od roku, wiecie, takie mega turystyczne. Poszłyśmy sobie do Buszu, najpierw na Ciacho, a potem do Bubble Toasta, bo jak nie wiecie, to mają tam happy hours do 19:30, chyba przez cały tydzień, od poniedziałku do piątku, także nie ma za co. A jak wracałam, to odebrałam jeszcze paczkę. Właśnie zrobiłam obiad, jeszcze musiałam dokroić tylko pomidorki, dodać jakieś przyprawy, bo po prostu zrobiłam makaron pełnoziarnisty z humusem. Uwielbiam takie obiady, które się robi dosłownie w 15 minut, no bo 10 minut się gotuje makaron, 5 minut zajmują wszystkie pozostałe czynności. A ten hummus z Lidla jest ogólnie moim ulubionym. Bardzo Wam go polecam. Jest taki Mega cieciorkowy i faktycznie czuć to tahini i ma taką fajną konsystencję, wiecie, nie jest taką luźną papką, tylko ma takie fajne drobinki, taki jest jakby nie do końca zmielony. Chociaż nie, on jest w sobie gładko zmielony, ale ma takie mikro grudeczki, dzięki temu jest mega pyszny. Powiem Wam, że ja ogólnie nie jestem fanką gotowania obiadu, znaczy czasami lubię, jak mam dużo czasu, wiecie, tak poeksperymentować, zrobić coś fajnego, ale u mnie obiady głównie to jest takie mega szybkie gotowanie. Większą uwagę przykładam jednak do tych śniadań, bo to jest mój ukochany posiłek i mogłabym po prostu o każdej porze dnia jeść to śniadanie, a obiad to takie, wiecie, żeby zjeść coś, wiadomo, smacznego i w miarę odżywczego, ale jakoś tak nie przykładam do tego zbyt dużej wagi, tak jak możecie zauważyć, szczególnie jak ostatnio mam dosyć mało czasu.
Witam Was w czwartek, mamy 6:30, ja sobie dopiero wstałam i stwierdziłam, że dzisiaj dzień zaczniemy od jogi zamiast od spaceru. Zrobię sobie jogę i dopiero pójdziemy na taki spacer chyba. Przygotowałam sobie też owsiankę, taką bananową, miodową i przepis na nią ogólnie już macie w tygodniu śniadań, który się pojawił w poprzednim tygodniu. Więc bierzemy się za jogę.
Wafel ogólnie odkrył ostatnio swoje powołanie, czyli pozowanie do fotek z moim śniadaniem. Jeśli mnie nie obserwujecie na Insta, to zaobserwujcie i będziecie codziennie widzieć wafla ze śniadaniem. Przed pracą poszłam sobie jeszcze na kawkę. Kawka z cynamonem w czwartek, to jest chyba ukraińska tradycja, podobno wtedy ma się pieniądze, nie wiem, spróbujemy. I ten serek wiejski jest pyszny. I jak widzieliście też pływające tramwaje w Krakowie, to ja jednym z nim właśnie jechałam.
Ja się biorę za nagrywanie narracji do tygodnia śniadań, no bo jest już czwartek wieczór, że wiecie, deadline już nadchodzi, tutaj Wafel się do mnie dobija, bo się ze mną wita cały czas, także odezwę się do Was później. Witam Was w piątek, bo już piątek, nie wiem kiedy ogólnie ten tydzień zleciał. Nie odzywałam się do Was jeszcze dzisiaj, ale mamy godzinkę dopiero 7 i będę się brała za śniadanie. Byliśmy z Waflem na takim fajnym godzinnym spacerze. Zrobiłam jogę, zjadłam marchewkę z masłem orzechowym, bo miałam mega ochotę i się bierzemy za śniadanie. Jeszcze nie wiem, co będę jadła. Nie wiem, czy jajecznicę, czy kanapki. Także mam 3 minuty na decyzję, bo wychodzimy dzisiaj wcześniej, bo chcę iść na Kleparz i kupić warzywa, owoce i może makaron taki świeży, bo to jest w ogóle takie stoisko, sklepik, whatever, ze świeżymi makaronami z Włoch. I nie pamiętam, jak to się nazywa, ale jak sobie przypomnę, to Wam tutaj napiszę. I bardzo Wam polecam ogólnie. Są cudowne te makarony, sery włoskie. Ten wafel coś knuje.
Podczas robienia śniadania pożegnałam się niestety z moją cytryną. Finalnie padło na taką klasyczną jajecznicę z chlebkiem żytnim, z humusem i z serkiem śmietankowym i do tego jeszcze taka mini sałatka, a na jajecznicy oczywiście to na szczypiorku.
Tutaj macie mój codzienny outfit check, basic as always. I muszę Wam powiedzieć po raz, nie wiem, setny, jak bardzo ja kocham lato w ogóle za te owoce. Po prostu uwielbiam. A sklep z makaronami był, jak się okazało, czynny od 9, także troszkę rozczarowanie. I tutaj widzicie moje zdobycze, czyli banany, marchewki, jabłka takie już polskie, do tego brzoskwinie, maliny i jeszcze kupiłam borówki, cały koszyczek, no i szczypiorek. I Wafel nauczył się nowego triku, czyli parkowanie i wsteczny. Patrzcie, jak elegancko wyparkowywuje.
I mam piątek wieczór, w ogóle beznadziejne oświetlenie, beznadziejny kadr, ale taki prowizoryczny zrobiłam. Wynagrodzi Wam to wafel z tyłu. Ale właśnie Kuba robi hot dogi i będziemy coś pewnie oglądać. I taki chill. Nie nagrywałam dzisiaj dosyć dużo, ale miałam mega przyjemny dzień, fajne rzeczy robiłam sobie w pracy. Także mi przyjemnie zleciało. Wróciłam po 18. Muszę się tylko przebrać, bo ogólnie już widzę, jak to jedzenie czegoś z keczupem w białym topie się skończy. Zbieram się, szukam czegoś fajnego do oglądania i widzimy się jutro pewnie. Witam Was w sobotę, mam w ogóle 8:20, a ja wstałam 20 minut temu. Nie wiem, kiedy ja ostatnio tyle spałam, ale się wyspałam. I dzisiaj w planach mamy iść na śniadanko, idziemy na jagodzianki, także mega fajnie, bo miałam piec w sumie jagodzianki, miałam kupić wczoraj jagody, ale i ceny jagód w Krakowie i te jagody są jakieś takie brzydkie ogólnie, więc nawet nie kupiłam i stwierdziłam, że po prostu pójdziemy gdzieś na dobre jagodziany i kawkę, także są plusy też tej sytuacji, bo jakbym sama piekła w domu, to bym nie miała kawki, a tak to będę miała kawkę. W ogóle przepraszam Was, ktoś się drze przez to okno, no ale nic z tym nie zrobimy. Także ja się będę ogarniać teraz i dam Wam potem update. Idziemy na buły. Przypiłam sobie jeszcze tą spinkę tego kwiatuszka i wygląda mega cute i mi nie będą lecieć włosy do oczu, więc stonks. I idziemy chyba do dwóch miejsc. Idziemy najpierw do Zaczynu, bo ja tam od długiego czasu mega chciałam iść, a jest mi tutaj tak nie po drodze, że wiecie, musieliśmy po prostu mieć to zaplanowane, no nie, bo tutaj 20 minut autem w jedną stronę, a autobusem to nawet nie wiem, ile ja bym się musiała tu tuc, bo to jest przy Jubilacie, to jest chyba najbardziej rozkopana strona Krakowa, bo tam jakoś rok temu w ogóle wywalili tory tramwajowe i do tej pory ich nie ma i tu teraz to wszystko stoi, jeździ, no w ogóle tam jest masakra jakaś. I idziemy najpierw do Zaczyna, a potem idziemy do Cafe Bakery, bo mega chcę spróbować też od nich jagodzianek, także dzisiaj robimy test jagodzianek.
Tak jak mówiłam, najpierw poszliśmy do Zaczynu i wzięliśmy tam dwie bułeczki. Jedna to taka mega klasyczna jagodziana z toną jagód w środku, mega pyszna, a druga była z morelami i z kruszonką pistacjową. Nawet nie wiem, czy ona nie wygrała. Ja ogólnie też kocham morele, a wiecie, jagodzianki to taki klasyk, po prostu trzeba zjeść. Oczywiście ja kocham wszystko, co drożdżowe. Potem poszliśmy do Cafe Bakery i wzięliśmy trzy buły na wynos, ale tutaj to ciasto, wiecie, jest totalnie inne. To nie jest takie polskie, typowe drożdżowe, tylko to jest po prostu totalnie inne. Nie wiem, do czego je porównać i te bułeczki są, wiadomo, w syropie, ale moje serce ogólnie skradła ta sezonowa tutaj z kremem waniliowym, morelą i jagodziana też oczywiście była przepyszna. I skoczyliśmy jeszcze na takie, wiecie, szybkie zakupy, uzupełnienie i zrobiliśmy Waflowi taki dzień spa. Ogólnie, wiecie, potem tryb mokry pies i te sprawy. A na obiad zrobiliśmy taki makaron po azjatycku z tofu w glazurce z mąki kukurydzianej, keczupu, miodu i sosu sojowego. My po prostu uwielbiamy ten makaron i zawsze robimy taki obiad, jak nie mamy pomysłu, co zjeść. A na wierzchu oczywiście to na szczypiorku. No i kochani, info miesiąca. Wafel znalazł prawdopodobnie dziewczynę. Nazywa się Lola. I patrzcie, jaki mają matching kolorystyczny.
Ja właśnie sobie zrobiłam kawusię i będę ją piła w ogóle z tym mlekiem. Bardzo Wam polecam to mleko. Ja je kupuję w jakimś takim randomowym sklepie, w takich delikatesach na Zabłociu, które się nazywają chyba Alpo czy coś takiego, ale ono jest z firmy Lovege i jest chyba w Carrefourze jeszcze, jak się nie mylę. Jest naprawdę mega dobre, bo w biurze mamy taką, wiecie, basic kawkę, a ja przez to, że pracowałam w speciality, jestem mega wybredna co do kawek, więc z tym mlekiem mi po prostu bardzo smakuje i Wam po prostu polecam. To jest Lovege Barista o smaku słodkiego karmelu.
Mamy sobotę wieczór, ja wyszłam sobie właśnie pobiegać. Powiem Wam, że jest taka idealna pogoda, bo cały dzień było bardzo gorąco. Nawet nie było gorąco, tylko było mega duszno. Zmęczyłam się, bo moja kondycja siada, bo nie biegałam chyba z 2 miesiące. I przebiegłam dopiero <laughs> kilometr. Już jestem padnięta, znaczy padnięta. Chce mi się pić i nie mam troszkę siły. Z Waflem biegałam zawsze po 3 km i teraz nie robiliśmy tylko 2 miesiące, bo mnie bolało kolano. Ale dobra, lecę dalej. I finalnie przebiegłam 2 km, także uważam na początek ok. Nie chcę znowu nadwyrężyć kolana, bo mnie bolało kolano ostatnio przez 2 tygodnie, jak tak się dorwałam do tego biegania, więc chcę tak, wiecie, spokojnie sobie wyrobić taką rutynkę, nawyk i się w to znowu wkręcić.